Witam serdecznie. Zwróciłam uwagę na Pani piękny strój i chciałam zapytać, skąd Pani jest i co to za strój?
Z Warszawy. Jest to strój mazowiecki z roku 50 na pewno, najwcześniej. Znaczy, tak, może i wcześniej nawet. Podarowany w roku 50, 1950, tak, XX wieku, parafii świętego Izydora w Markach, moim rodzinnym miasteczku w podwarszawskich Markach. I tak gdzieś od 7 lat wyciągnęłam go z szafy tego świętego Izydora i no, na różne uroczystości zakładam, tak jak dzisiaj byłam właśnie w Markach na mszy za ojczyznę, w poczcie sztandarowym i po raz kolejny wiele lat już przychodzę na Marsze Niepodległości. I dzisiaj jestem z znajomymi z całej Polski. Z Krakowa, z Sopotu są, z Koszalina, z Kalisza, także jesteśmy tutaj grupą.
Bardzo się cieszę. Powiem Pani, że zwracam na to uwagę, ponieważ sama też kiedyś tańczyłam w zespole ludowym i oczywiście serdecznie pozdrawiam zespół Mokrzeszów, tuż obok zespołu Krąg. Były to
Jaki rejon? Jak to?
w Świdnicy.
A,
W Świdnicy na Dolnym Śląsku są nadal to dwa zespoły, które prowadzi pani Maria Skiślewicz i oczywiście panią Marię serdecznie pozdrawiam. I był to taki piękny czas, w którym też uczyłam się tańczyć. Mieliśmy piękne stroje też dolnośląskie, mieliśmy stroje krakowskie. Tańczyliśmy różne właśnie ludowe tańce. I dlatego podeszłam do pani, ponieważ to jest ważne. Według mnie to jest ważne, aby podkreślać naszą polskość, naszą tradycję. I gdyby pani mogła powiedzieć tak do młodych ludzi, którzy może nie rozumieją, co jest takiego ważne w tych strojach?
no to jest Polska. To jest, no tak jak mówię, ten strój ma już prawie 80 lat i jest taki piękny. Przyciąga uwagę i jest naprawdę, napawa dumą wszystkich i młodych, powiedziałam właśnie, że i dzieci tak przyciąga wzrok, te barwy, te piękne barwy i starszych właśnie tak wzrusza, bo rzeczywiście nie widzą już takich strojów. Więc no, zachęcam, żeby wracać, kupować, teraz nowe jeszcze robią i wspierać tą naszą piękną, piękną tradycję, bo to jest kultura, każdy naród ma swoje stroje regionalne, więc bądźmy z nich dumni i w ten sposób
Pokazujmy swoją polskość.
pokazujemy naszą polskość, tak, naszą polskość, żeby nie było tak, że inne narody są jakieś bogatsze. Nieprawda, nie są bogatsze, tylko my musimy też odgrzebać nasze skarby.
A czy chce się pani nam przedstawić?
Bogusława Sieroszewska. Jestem z Warszawy, z Białołęki, a moim rodzinnym miasteczkiem są Marki pod Warszawą i ten strój właśnie stamtąd pochodzi, tak jak już mówiłam.
Dobrze, dziękuję pięknie.
Ale łowicki, ale strój łowicki, tak żeby ktoś nie miał wątpliwości.
Strój łowicki. Tak, jeszcze pokażę w całości.
Pasiak, taki właśnie wełniak z zapaską, która ma 5 kwiatków takich tutaj i po tym się poznaje strój łowicki.
Piękny. Piękny, piękny. Bardzo pani dziękuję.
Dziękuję.
Chyba że mogę jeszcze jedno pytanie.
Dziękuję. Tak, proszę.
Chciałam spytać, co pani uważa teraz? Dlaczego ten dzień jest ważny dla nas teraz? Czy może pani się odnieść do aktualnej sytuacji? Czy jest to dzień szczególny?
No ten dzień nas łączy, nas łączy. Przychodzą tu ludzie, którzy, wydaje mi się, że wszyscy czują, że źle się dzieje w Polsce, że jest anarchia, jest anarchia, jesteśmy tutaj tak.
Ja jestem z tego powodu.
Zresztą zawsze tak było. Zawsze, znaczy przez ostatnie, tak, były takie czasy, że było spokojnie, cieszyliśmy się, ale my cały czas się cieszymy z naszej polskości. Tutaj się jednoczymy. My nie jesteśmy żadnymi faszystami, tak jak ktoś tam sobie napisał w Alejach Jerozolimskich. I to jest takie niegodne, nazywać nas faszystami. Nie mamy z tym nic wspólnego. To jest niezrozumienie pojęcia i to jest takie no, wywracanie pojęć do góry nogami. Jesteśmy Polakami, którzy się cieszą ze swojej polskości. Jesteśmy w Europie, owszem, ale w Europie jest tyle narodów i przecież każdy powinien mieć prawo do swojej, wyrażania swojej odrębności. Bądźmy tak w tej Unii Europejskiej, ale wzbogacajmy ją naszą kulturą, bo jest piękna i bądźmy z niej dumni. I wszystkich pozdrawiam. I już zaraz się kończy ten marsz, a zapraszam wszystkich za rok, bo to jest wspaniałe. Wspaniałe. Takie właśnie, kiedy Warszawa wszystkich tutaj zaprasza i wszyscy do niej lgną tego dnia. Wiem, że muzea były tak, szczególnie Powstania Warszawskiego. Więc to jest taka historia, która nas łączy, nawet to Powstanie Warszawskie, tak, które było tu w Warszawie, nie w innych miastach Polski, ale tu w Warszawie, ale wiem, że cała Polska była sercem z Warszawą i wiele osób chciało się przedrzeć przez ten kordon, którym otoczyli Warszawę Rosjanie i Niemcy. I wielu chciało z nami walczyć, ale nie mogło. To teraz wspominają Warszawę.
W rozmowie też wyszło, że jest pani również w stowarzyszeniu, tak? Czy dobrze zrozumiałam?
Tak, Stowarzyszenie Marki Pustelnik Struga, bo Marki to kiedyś były trzy wioski, które się połączyły i mieliśmy kiedyś na przykład, słyniemy z tego, że w Pustelniku były odlane dzwony, które do dzisiaj dzwonią na Jasnej Górze, największe Maryja i Paweł Pustelnik. Jestem ze stowarzyszenia takiego historycznego Marki Pustelnik Struga. Publikujemy książki, między innymi też o Bitwie Warszawskiej. Kultywujemy właśnie historię naszą lokalną.
Bo w Markach był sztab dowodzenia bitwą, tak pod Radzyminem, Ossowem, to tutaj u nas generałowie mieli swój sztab i kwatery.
A mogę tylko jedno pytanie, takie bardzo kluczowe, bo mówi się, że powstanie to jednak był taki zryw, w którym zginęło naprawdę dużo młodych ludzi i wiele, wiele mówi się na temat błędów powstania, a powiedziała Pani tutaj, że Polacy chcieli, tak? Chcieli dołączyć do tego powstania. Czy w tym wszystkim nie ma jakiejś głębszej tragedii? Czy uważa Pani, że to powstanie było jednak słuszne, czy nie?
Oczywiście, że było słuszne. Oczywiście, że było słuszne. Chyba rok temu, albo może w tym roku, z okazji kolejnej rocznicy, doktor Karol Nawrocki, obecny prezydent, powiedział coś, co właściwie jest argumentem numer jeden i odpowiada na wszystkie wątpliwości, które ludzie mają. Dlaczego wybuchło powstanie? Dlatego, że we wrześniu 1939 roku, 1939 roku Niemcy i Rosja, no Niemcy na nas napadli. Dlatego wybuchło powstanie. To powstanie było planowane już od września 1939 roku. Czekano na taki moment, kiedy Niemcy będą osłabieni, będą się wycofywać. No i się tak wycofywali i liczyli, że rzeczywiście to jest najlepszy moment. A przygotowywali się do tego 5 lat, więc zresztą my mamy tradycję powstań, więc bylibyśmy, a prymas tysiąclecia mówił, bylibyśmy narodem zdeklasowanym, gdybyśmy do takiego powstania nie powstali. Także daliśmy świadectwo i wpisaliśmy się w piękną historię takiego niepokornego narodu, który nie godzi się na niewolę, na życie na kolanach. Więc tylko po prostu połączyliśmy się duchem z naszymi przodkami, którzy też walczyli o wolność w powstaniach.
Dziękuję. Jest to takie nowe spojrzenie i myślę, że też ważne, żeby się tym dzielić, każdym innym spojrzeniem na Powstanie Warszawskie.
Dziękuję.
Dziękuję Pani serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Drodzy widzowie, realizacja nagrań wymaga nakładu pracy i pokrycia kosztów. Jeżeli chcieliby Państwo wesprzeć media społecznościowe Konkretny Kanał, możliwe jest dokonanie darowizny na wskazany numer konta. Polecam również zasubskrybowanie wszystkich kanałów na platformach YouTube, Facebook, X, TikTok oraz Rumble. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie, Anna Luiza Stec.